Dzień dobry. Witam Państwa w kolejnym odcinku naszej serii W temacie. Ja nazywam się Mariusz Góraj i reprezentuję firmę Tema. Firma Tema od 30 lat na rynku polskim jest przedstawicielem niemieckiej marki Gira. Marka Gira to przede wszystkim osprzęt elektryczny, który jest produkowany w Niemczech od ponad już 117 lat. W dzisiejszym odcinku chcieliśmy się skupić troszeczkę na produktach właśnie osprzętu klasycznego, klasycznej elektryki, a głównie na czymś, co firma Gira nazywa systemem 55. System 55 to tak naprawdę platforma. Platforma, w której w skład wchodzą produkty wszelkiego rodzaju, włączniki, sterowniki ogrzewania, sterowniki żaluzjowe. Cechą wspólną tych produktów jest to, że wszystkie oparte są o formę kwadratu 55 na 55 mm. Dzięki temu wszystkie te elementy funkcyjne można dopasować do praktycznie wszystkich serii ramek osprzętu firmy Gira. W tej chwili w naszej ofercie mamy 7 serii działających w systemie 55. Jest to ponad 35 kolorów. Nie mamy dzisiaj troszeczkę czasu na to, żeby opowiedzieć o wszystkich seriach, dlatego skupimy się o kilku najbardziej, najbardziej popularnych. Natomiast bardzo zachęcam wszystkich do tego, żeby skorzystać z naszego katalogu online i żeby skorzystać z takiego narzędzia jak konfigurator Gira. Konfigurator Gira jest to specjalna aplikacja, którą można pobrać sobie na telefon. Znajdziecie tam praktycznie wszystkie kolory, wszystkie serie osprzętowe. Jest też specjalny moduł rozszerzonej wirtualnej rzeczywistości, dzięki któremu możemy zobaczyć, jak osprzęt Gira wygląda na żywo w naszym mieszkaniu. Tak jak mówiłem, dzisiaj będzie troszeczkę o tych najbardziej popularnych seriach. Myślę, że najbardziej rozpoznawalną i najbardziej popularną serią wśród architektów, wśród naszych klientów jest seria Gira E2. Seria Gira E2 to bardzo minimalistyczne rozwiązanie, prosta forma kwadratu. I tutaj tak naprawdę czym ona się charakteryzuje? Po pierwsze, ma dwie możliwości montażu. Jedna to jest klasyczne puszki i klasyczny montaż natynkowy, natomiast druga wersja to jest specjalny montaż płaski, do którego mamy specjalne puszki osprzętowe, do którego mamy specjalne niektóre elementy wykonawcze i możemy tutaj zamontować to praktycznie na 1,5 mm odstające od ściany.
Kolejną ciekawą serią w naszej gamie produktowej na pewno jest seria E3. Seria E3 to naturalna paleta kolorystyczna NCS, to specjalna powłoka soft touch, mająca takie delikatnie gumową powierzchnię w dotyku, bardzo przyjemna zarówno wizualnie, jak i jeśli chodzi o sam dotyk. Zaokrąglone ramki, bardzo naturalnie wyglądająca seria. I też jakby charakterystyczną cechą jest to, że składa się ona tak naprawdę z dwóch warstw kolorystycznych. Mamy podstawkę w kolorze białym lub antracytowym. Na to przychodzi nam właśnie ta sama już barwiona w NCS-ie warstwa. Dzięki temu mamy bardzo fajny kontrast na ścianie, bardzo fajne odcięcie samej ramki od ściany pod nią. I oczywiście seria Esprit. Seria Esprit to seria flagowa w gamie produktów Gira. Seria w 100%, w której wszystkie ramki są wykonane z materiałów naturalnych. Mamy tutaj szkło, mamy tutaj materiały, stal szlachetną, aluminium, które może być albo naturalnym aluminiowym kolorem, ale też na przykład barwione w brązowy kolor, czy w czarny lub w złoty. I najnowsze dziecko w tej serii, czyli seria Esprit Bronze, czyli stalowa ramka, w której mamy specjalną powłokę PVD, jest to powłoka z brązu, dzięki temu mamy bardzo ciekawy akcent kolorystyczny na ścianie, bardzo szlachetną formę stali, która jest delikatnie szczotkowana, bardzo ładnie wyglądająca na ścianie. Bardzo ciekawym produktem w naszej gamie jest seria Studio. Seria Studio, powiedzmy, należy do części serii Esprit, ponieważ jest wykonana ze szkła w białym lub czarnym kolorze. Natomiast jest to totalnie odmienna forma, ponieważ jest to pierwszy raz, kiedy firma Gira zaprezentowała ramkę nie w kwadracie, a w kole. Mamy kwadrat systemu 55 wpisany w koło ramki Studio. Seria Studio może być montowana w normalnych puszkach osprzętowych na płasko, ale również, i to jest bardzo ciekawe do rozwiązań loftowych, do wnętrz industrialnych, może być zamontowana w specjalnych puszkach natynkowych, do których mamy doprowadzone rurki, którymi prowadzimy instalację kablową. Rurki te są w kolorze białym, czarnym, tak jak sama puszka, natomiast nie ma nic przeciwko temu, żeby zastosować totalnie inne warianty kolorystyczne lub gołe przewody w różnych kolorach prowadzone do nich. Klawisze funkcyjne systemu 55 dostępne są w następujących wersjach kolorystycznych: biały mat, biały połysk, kremowy połysk, Antracytowy, szary matowy, kolor aluminiowy, kolor czarny matowy, jak również mosiądz, brąz i stal szlachetna. Tak jak wspomniałem, System 55 to platforma. Platforma, w której znajdziemy ponad 300 klawiszy funkcyjnych. Mamy tutaj oczywiście wszelkiego rodzaju klasyczne włączniki oświetleniowe, pojedyncze, podwójne, potrójne. Mamy ściemniacze, mamy oczywiście gniazda, natomiast również mamy wszelkiego rodzaju złącza teletechniczne. Mamy klawisze do smart home, mamy sterowniki do rolet, sterowniki do temperatury. Mamy bardzo nietypowe rozwiązania, takie jak ładowarki USB, takie jak specjalne radio podtynkowe. Dzięki temu mamy gwarancję tego, że wybierając nasze produkty, wszystkie urządzenia w Państwa domu, cały osprzęt w Państwa domu będzie spójny wizualnie. Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę www.tema.pl. Znajdziecie tam Państwo listę naszych partnerów handlowych, gdzie na żywo można zobaczyć nasze produkty. Dziękuję.